Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Do nich należy Królestwo Niebieskie. Dziś obchodzimy uroczystość Wszystkich Świętych. To jeszcze nie dzień modlitwy za zmarłych, to jutro będziemy się modlić za zmarłych. Dziś patrzymy w niebo. Kościół prowadzi nas do celu naszej pielgrzymki, do celu naszego życia, do nieba. Patrzymy na świętych, którzy już się cieszą, którzy już są szczęśliwi, nie mają żadnego bólu i żadnych problemów. Oni są przykładem dla nas, jak mamy żyć w tym życiu. Oni są orędownikami, tymi, przez których wstawiennictwo możemy się modlić do Pana Boga. Oni są dla nas przykładem i przypomnieniem, że my też mamy dojść do nieba. Nasze życie nie ogranicza się do ziemi. To nie wszystko, co tutaj. My mamy dojść do nieba. Dlatego Pan Jezus dzisiaj mówi, że błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Ubodzy w duchu, oni nie są przywiązani do ziemi. Ci, którzy się smucą, tu na ziemi im smutno, ale tam będą szczęśliwi. Ci, którzy są cisi, tu są cisi, tam będą radośni, weseli, tam będą mogli coś mieć do powiedzenia. Ci, którzy są miłosierni, wydaje się, że tutaj coś może tracą, pomagając, przebaczając, ale tam będą szczęśliwi. Tutaj na ziemi nie powinniśmy być przywiązani. To nie jest jeszcze nasze największe szczęście, żebyśmy tutaj żyli. Myślmy o niebie, starajmy się dążyć do nieba, starajmy się być świętymi. Świętość można osiągnąć przez łaskę Bożą, przez spowiedź, komunię świętą i modlitwę i przez nasze dobre uczynki. Starajmy się dziś być święci, starajmy się dziś myśleć o wieczności, żyć tak, jakbyśmy się jutro mieli spotkać w niebie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.